Jarosław Kubicki, Lechia Gdańsk. Za wami, można powiedzieć, ciężkie spotkanie z Cracovią Kraków, wygrane ostatecznie jeden do zera, gratulacje. Pozycja lidera dalej tutaj w Gdańsku, no właśnie na gorąco, jak mógłbyś ocenić to spotkanie?
No, miało różne fazy, na pewno Cracovia miała swoje sytuacje, my też y, dążyliśmy do tego, żeby stworzyć sobie jak najwięcej i udało nam się y, dowieść ten wynik jeden zero do końca spotkania.
Jak byś mógł w sensie scharakteryzować to całe spotkanie, mówisz różne fazy. Patrząc z perspektywy trybun, w sumie tak naprawdę ciężko powiedzieć, jakby ten mecz się to potoczył, gdyby Cracovia w tej trzydziestej minucie wykorzystała rzut karny. Na szczęście Duszan Kuciak był na posterunku. Spodziewaliście się, że to spotkanie będzie miało taki, troszeczkę można powiedzieć, bardzo spokojny przebieg?
Mm, Nie, myśleliśmy, że od razu gdzieś tam narzucimy mocniejsze tempo, jednak yy, nie wyszło nam to i ten mecz różnie się układał. Mm, Można powiedzieć, że też cieszymy się na pewno zawodnicy z tego, że, że wygraliśmy to spotkanie, bo jesteśmy też po tym Pucharze Polski i zespół mógł odczuwać zmęczenie.
Drużyna Cracovii jest, można powiedzieć, w grupie spadkowej, wy jako lider, ale jednak na boisku jakby nie było widać za bardzo tej różnicy. Sporo było strat z jednej i z drugiej strony, taki można powiedzieć jakby mecz błędów. Koniec końców świetne dośrodkowanie Lukasa Haraslina i ta bramka Flavio Paixao. No właśnie, można powiedzieć, że w końcu udało wam się rozbić ten mur krakowskiej bramki.
Mm, No tak, y, Flavio super nabiegł, Lukas też idealnie gdzieś tam mu dorzucił na nos praktycznie metr przed bramką, także y, brawa dla nich za to, ale to, że Cracovia jest gdzieś tam z, z tyłu tabeli, to nic nie znaczy, bo s- mają dobrych zawodników i bardzo dobrze grają w piłkę, gdzieś tam to było nawet widać właśnie na tym, w tym spotkaniu i to w Ekstraklasie są- jest dużo równych drużyn, nie ma gdzieś tam słabszych, y, lepszych, tylko po prostu na, tren- na, na meczach wychodzi kto, kto gdzieś tam chce bardziej i kto, kto bardziej jest zdeterminowany do tego zwycięstwa.
Twoim zdaniem, z czego wy jako drużyna możecie być zadowoleni po dzisiejszym meczu? Oprócz oczywiście trzech punktów.
Na pewno z tego, że nie straciliśmy bramki i że oprócz tej sytuacji z rzutem karnym, y, to bodajże było jedno dośrodkowanie, które mogło zagrozić naszej bramce, a tak to gdzieś tam trzymaliśmy, trzymaliśmy tą defensywę i w końcówce spotkania, gdzie jeszcze Cracovia nam wrzucała te piłki w pole karne, potrafiliśmy się z tego wybronić i cieszymy się z tego.
Wspominałeś wcześniej o tym Pucharze Polski, który nie tak dawno rozegraliście mecz w Rzeszowie z tamtejszą Resovią. No właśnie, wracając na chwilę do tego meczu, to był mecz z drużyną, która jest dwie klasy rozgrywkowe niżej od was, ale stawiała wam y, ciężkie warunki. Spodziewaliście się właśnie, że to będzie takie wtedy w Rzeszowie zacięte spotkanie?
E, Tak, wiedzieliśmy, że na pewno zespół się nie położy, tylko będą chcieli grać i pokazać, udowodnić swoją wartość i, i wygrać, tak? E, Gdzieś tam przegrywaliśmy w pierwszej połowie, ale wyciągnęliśmy wnioski w szatni, gdzieś tam poprawiliśmy to, co trzeba było poprawić i zdobyliśmy trzy bramki, z czego wygraliśmy, ale boisko też nie pozwalało nam na to, żeby że można było gdzieś tam sk- składne akcje robić, chociaż miejsc, momentami udawało nam to się i bardzo się z tego cieszymy, że wywieźliśmy stamtąd trzy punkty i awansowaliśmy dalej.
Teraz długa, długa przerwa, bo dwa tygodnie, no i za dwudziestego piątego bodajże listopada spotkanie tutaj w Gdańsku z Jagiellonią Białystok, czyli mecz, można powiedzieć, lidera i wicelidera, jeżeli oczywiście Jagiellonia wygra swoje spotkanie jutro z Lechem Poznań. Że tak powiem, już rozumiem, czekacie tak z niecierpliwością na ten, na ten mecz.
No na razie gdzieś tam skupimy się na tym, żeby odpocząć i złapać oddech na to spotkanie. Na pewno będziemy trenować i przygotujemy się do tego spotkania optymalnie.